Nikt nie przypuszczał, że ten jeden kawałek stanie się wyrokiem śmierci, a nie tylko przepustką do sławy. Stacja MTV puściła klip do Smells Like Teen Spirit we wrześniu 1991 roku w najgorszym paśmie nocnym, no bo nikt o zdrowych zmysłach nie zakładał, że taki utwór będzie ktoś chciał po prostu słuchać. Telefony w reżyserce rozdzwoniły się jednak natychmiast, a widzowie tak natarczywie domagali się powtórek, że stacja musiała przenieść utwór do rotacji dziennej. Kurt Cobain stał później pod sceną i z przerażeniem patrzył na ludzi, którzy w szkole gnoili go na korytarzu, a teraz wykrzykiwali jego teksty jak religijne objawienia. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Historia zaczęła się w 1987 roku w Aberdeen, gdzie Kurt szarpał druty gitary, a Krist Novoselic grał na basie. Przez pierwsze 3 lata przerobili aż 5 perkusistów, bo żaden nie był w stanie wytrzymać trudów trasy i ciągłych kwasów z liderem. Dopiero w 90 roku do składu dołączył Dave Grohl i to on wniósł do kapeli brakującą energię. Swój pierwszy album Bleach nagrali za marne $657, co nawet dla nieznanego zespołu było niską kwotą. Płyta rozeszła się w nakładzie 30 tysięcy sztuk, co w tamtych czasach oznaczało jedno – potężną porażkę.
Wytwórnia Geffen Records podpisała z nimi papier głównie dlatego, że widziała potencjał w całym ruchu grunge, a nie w samej Nirvanie.
Liczyli na sprzedaż rzędu 250 tysięcy egzemplarzy, sugerując się wynikami Sonic Youth, czyli kapeli o podobnym, alternatywnym profilu. Materiał zarejestrowali w studiu Sound City pod okiem Butcha Viga. Marketingowcy typowali Come As You Are na główny hit, bo Smells Like Teen Spirit wydawało im się zbyt chaotyczne i brudne jak na standardy radiowe.
Producent zastosował sprytny trik z dublowaniem ścieżek wokalnych, żeby głos brzmiał potężniej, ale Cobain początkowo się stawiał, twierdząc, że to przecież jest tanie oszustwo.
Vig przekonał go dopiero argumentem o Johnie Lennonie, który robił dokładnie to samo na płytach Beatlesów, więc wokalista niechętnie, ale jednak przytaknął. Nagrali wokal 4 razy i zmiksowali warstwy, co dało efekt potężnego chóru wydobywającego się z jednego gardła. Choć studyjni wyjadacze stosowali tę metodę od lat 50., w świecie surowego rocka uchodziło to za manipulację i zdradę ideałów.
Kurt Cobain nie ukrywał, że bezczelnie naśladował styl grupy Pixies, wykorzystując ich patent na cichą zwrotkę i eksplodujący hałasem refren, bo uważał ich za najlepszą kapelę świata.
Pixies grali szeptane wersety, by chwilę później uderzyć ścianą dźwięku i nie ma co ukrywać, ale Nirvana pożyczyła ten schemat niemal 1 do 1. Główny riff gitarowy też nie był do końca oryginalny, bo mocno przypominał More Than a Feeling zespołu Boston.
Co chłopaki sami przyznali na festiwalu w Reading w 92 roku, grając fragment tamtego hitu dla żartu. Podobieństwa sięgały zresztą głębiej, bo już Louie Louie z 57 roku opierało się na identycznej sekwencji akordów, więc nikt nie mógł im zarzucić kradzieży.
Kultowy teledysk powstał w kalifornijskim studiu pod okiem Samuela Bayera, który dopiero debiutował w branży i momentami nie miał zielonego pojęcia, co się dzieje na planie.
Reżyser dostał tę robotę, bo zgodził się na niski budżet i obiecał, że wykona polecenia wytwórni bez zbędnego gadania o własnej wizji artystycznej. Statystami byli fani zaproszeni po koncercie zagranym 2 dni wcześniej oraz ludzie, którzy usłyszeli ogłoszenie w lokalnym radiu. Przyszło ich około 200, ale sala mieściła mniej osób, więc połowę trzeba było odesłać do domu, co tylko podkręciło nerwową atmosferę.
Słynne cheerleaderki z klipu były w rzeczywistości striptizerkami wynajętymi z pobliskiego klubu, bo żadna prawdziwa cheerleaderka nie chciała pokazać twarzy w teledysku brudnego zespołu grunge.
Dziewczyny dostawały 100 dolarów za dniówkę i tańczyły układy, które same wymyśliły na poczekaniu, bo nikt nie zatrudnił choreografa. Scenografia miała udawać szkolną salę gimnastyczną, ale zamiast wesołych barw wszystko utonęło w czerni i szarościach, co pasowało do ponurego klimatu muzyki. Bayer chciał, żeby fani zniszczyli sprzęt dopiero w ostatnim ujęciu, ale Kurt roztrzaskał swoją gitarę już w połowie zdjęć, zmuszając ekipę do szukania zapasowego instrumentu.
Ironia losu polegała na tym, że hasło, które miliony uważały za manifest buntu, było tak naprawdę nazwą taniego kosmetyku.
Tytuł wziął się z imprezy z Kathleen Hanną, która napisała sprayem na ścianie sypialni Kurta hasło: Kurt pachnie jak Teen Spirit, mając na myśli dezodorant jego dziewczyny. Płyta Nevermind trafiła do sklepów we wrześniu 91, a w styczniu 92 zrzuciła z pierwszego miejsca listy Billboard Michaela Jacksona. Król popu spadł z tronu, a na jego miejscu usiedli goście w brudnych trampkach, którzy wcale nie chcieli tej korony.
Występ w brytyjskim Top of the Pops w listopadzie 91 roku stał się legendarny, bo producenci kazali im grać z playbacku, co dla zespołu było policzkiem.
Kurt uznał to za naruszenie ich wiarygodności, więc specjalnie śpiewał nienaturalnie niskim głosem, parodiując styl operowy i robiąc sobie żarty z formatu programu.
Load up on drugs, kill your friends, it's fun.
Zmienił też tekst, śpiewając o ładowaniu narkotyków zamiast broni, żeby pokazać wszystkim, jak bardzo gardzi tą szopką. Krist machał basem nad głową, a Dave walił w bębny kompletnie nie do rytmu, dając do zrozumienia, że woleliby być gdziekolwiek indziej.
Ten incydent był tylko wstępem do narastającej frustracji lidera, który nie mógł znieść tego, że jego twórczość stała się rozrywką dla mas.
Artysta reagował wycofaniem i agresją, często wyżywając się na technicznych albo krzycząc na dziennikarzy pytających o sens tekstów. Podczas trasy w 1992 roku regularnie dochodziło do bójek z ochroną i demolowania sprzętu,
a gitary lądowały w kolumnach głośnikowych po każdym występie. Zespół zaczął grać swój największy hit coraz szybciej i gorzej, byle tylko zniechęcić fanów, którzy przychodzili na koncert wyłącznie dla tej jednej piosenki.
Publiczność często stała cicho przez cały występ, by wpaść w szał dopiero w pierwszych taktach znanego refrenu, co doprowadzało muzyków do szału.
Kurt celowo psuł utwór, zmieniał tempo, przerywał w połowie albo bełkotał słowa, chcąc ukarać tłum za ignorancję. Na koncercie w Rio w styczniu 93 zagrał riff od tyłu, ale fani byli w takim amoku, że nawet nie zauważyli różnicy. Krist i Dave patrzyli na to z bezradnością, widząc, że cokolwiek zrobią, i tak zostaną sprowadzeni do roli szafy grającej jeden przebój.
Presja w głowie szybko przełożyła się na zdrowie fizyczne, a Cobain zaczął uskarżać się na narastające bóle żołądka, które męczyły go od lat.
Stres w trasie nasilił te dolegliwości tak bardzo, że wokalista nie był w stanie jeść i wymiotował niemal po każdym posiłku. Lekarze bezradnie rozkładali ręce, wykluczając wrzody czy zapalenie i sugerowali, że ból ma podłoże psychosomatyczne, co tylko pogłębiało desperację pacjenta. Brak skutecznej pomocy medycznej popchnął go w stronę samoleczenia, bo tylko silne środki przeciwbólowe dawały mu chwilę wytchnienia.
Kurt ważył niespełna 60 kg i wyglądał jak cień człowieka, a jego żebra można było policzyć przez koszulkę.
Courtney Love próbowała go dokarmiać odżywkami białkowymi, ale jego organizm odrzucał wszystko, więc waga wciąż spadała. Hera stała się jedynym ratunkiem, bo po zastrzyku ból żołądka znikał, a on mógł wreszcie zjeść i przespać noc bez skręcania się z cierpienia. Narkotyk pozwalał mu funkcjonować w trybie, jakiego wymagała wytwórnia, która oczekiwała setek wywiadów i niekończącej się promocji muzyki.
Regularne branie doprowadziło jednak do izolacji od reszty zespołu.
Kontakt z liderem właściwie przestał istnieć. Podczas tras Krist i Dave jeździli autobusem, a Kurt podróżował oddzielnie z żoną, bo potrzebowali prywatności, żeby móc spokojnie przygrzać. Atmosfera koleżeństwa zmieniła się w chłodną relację zawodową, a Dave Grohl wspominał później, że przez ostatni rok rozmawiał z Kurtem może z 10 razy poza sceną. Do tego doszła wojna o pieniądze, kiedy w 92 roku Cobain zażądał zmiany podziału zysków, uznając, że jako główny kompozytor zasługuje na lwią część kasy. Nie chodziło jednak tylko o przyszłe zarobki, ale także o to, co zarobili wcześniej.
Prawnicy wyliczyli, że pozostali członkowie musieliby oddać fortunę z już wypłaconych zaliczek, co postawiło ich w tragicznej sytuacji finansowej.
Grohl był o krok od odejścia z zespołu, ale ostatecznie podpisał nowe papiery, czując się oszukany i potraktowany jak śmieć. Kwestie finansowe zbiegły się z atakiem mediów, gdy magazyn Vanity Fair opublikował artykuł sugerujący, że Courtney brała heroinę w ciąży. To uruchomiło lawinę problemów, włącznie z odebraniem im praw rodzicielskich tuż po narodzinach córki i przymusowymi testami na obecność narkotyków.
Mimo tych dramatów zespół musiał grać dalej, a występ na festiwalu w Reading w sierpniu 1992 roku przeszedł do historii.
Kurt wjechał na scenę na wózku inwalidzkim w szpitalnym kitlu.
kpiąc z plotek o swoim rzekomym zgonie lub kalectwie. Z trudem wstał i upadł, by po chwili zagrać jeden z najlepszych koncertów w życiu, pełen wściekłości i pasji. Smells Like Teen Spirit zagrali wtedy niemal na końcu i tym razem wykonali go perfekcyjnie, jakby wokalista chciał udowodnić światu, że wciąż panuje nad sytuacją.
Nowe utwory powstawały w atmosferze oblężenia przez sądy oraz dziennikarzy, co słychać było w niemal każdym wersie tekstów na kolejnej płycie.
W piosence Serve the Servants Kurt wprost wyśpiewał, że nastoletni bunt się opłacił, ale teraz jest znudzony i stary, co było smutnym podsumowaniem jego kariery.
Teenage angst has paid off well. Now I'm bored and alone.
Zespół celowo zmienił brzmienie na surowe i nieprzyjemne, zatrudniając producenta Steve'a Albiniego przy pracy nad albumem In Utero. Wytwórnia była przerażona niekomercyjnym charakterem materiału i błagała o zmiany, bojąc się, że płyta okaże się finansową klapą.
Stan psychiczny Kurta posypał się ostatecznie podczas trasy europejskiej w marcu 1994 roku, kiedy trafił do szpitala w Rzymie po przedawkowaniu leków popitych szampanem.
Oficjalnie mówiono o wypadku, ale znaleziona notatka sugerowała, że była to pierwsza, nieudana próba samobójcza. Rodzina i przyjaciele zorganizowali naradę i zmusili go do pójścia na odwyk w klinice w Los Angeles, licząc, że to go uratuje. Cobain wytrzymał tam jednak niespełna 2 doby, po czym wyszedł na papierosa, przeskoczył przez mur ośrodka i zniknął.
To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział go żywego, bo po powrocie do Seattle zaszył się w swoim domu, zrywając kontakt ze wszystkimi bliskimi.
Poprosił kumpla o kupienie strzelby, tłumacząc, że boi się włamywaczy i potrzebuje ochrony. Ciało artysty znalazł elektryk dopiero 8 kwietnia 1994 roku, gdy przyszedł zamontować alarm w szklarni nad garażem. Badania wykazały, że Kurt nie żył już od 5 dni, a obok niego leżał list pożegnalny skierowany do wyimaginowanego przyjaciela z dzieciństwa.
Smells Like Teen Spirit nie zabiło Nirvany bezpośrednio, ale uruchomiło lawinę zdarzeń, której wrażliwy chłopak z Aberdeen nie był w stanie zatrzymać.
Sukces, o którym marzy każdy muzyk, dla niego okazał się pułapką bez wyjścia, niszczącą przyjaźnie, zdrowie i w końcu życie. Król grunge'u odszedł na własnych warunkach, zostawiając po sobie muzykę, która zmieniła świat. I pytanie, czy tej tragedii można było uniknąć.
Wspomniałem w tym odcinku o Michaelu Jacksonie, a przecież Billie Jean to także początek jego wielkiego kryzysu. Jak macie czas, to klikajcie w kartę na ekranie i widzimy się za moment.